Hejka kochani, z tej strony Ali i witam Was na moim kanale w pierwszym odcineczku z aktualizacji SSO i no zapraszam do oglądania. Dzisiaj jest aktualizacja i Wam całą przeczytam w sumie, bo jest krótka. Nowe rodzaje umaszczenia. Hej, na Jorvik zawitali nowi czterokopytni przyjaciele oraz wraz z nowym zestawem westernowym. Nowe konie! Słyszysz? Co to za tupanie i dlaczego ziemia się trzęsie? Spoglądasz w stronę horyzontu i dostrzegasz kilka zbliżających się sylwetek, pintabianów oraz morganów. Teraz zostaną na Jorvik już na stałe. 5 nowych pintabianów znajdziesz na farmie Złota Ostroga. Każdy kosztuje 950 starcoins, by je kupić, musisz mieć poziom 7. 2 nowe morgany znajdziesz w Jodłowym Gaju. Każdy kosztuje 850 starcoins, by je kupić, musisz mieć 9 poziom. Jeden rodzaj umaszczenia pintabianów będzie dostępny wyłącznie w naszej aplikacji Star Stable Horses już niebawem. Oto te piękne zwierzęta i miejsce ich wystąpienia. To powinno być <laughs> ten przed tym, co przeczytałam. Znajdź swój ulubiony smak. Na Jorviku pojawiły się nowe kolory zestawu westernowego. Inspiracją dla nich były nasze ulubione smaki lodów. Jagodowy, malinowy, cytrynowy, pistacjowy oraz latte. Sprzęt ten jest dostępny na ranczu Starshine oraz w sklepie globalnym. By korzystać z tego zestawu, musisz zdobyć 14 poziom gracza. I oczywiście to będzie w następnym tygodniu, co prawdopodobnie nie nagram tej aktualizacji, ponieważ no, nie doszłam do jeszcze tej aktualizacji i to jest nadszedł czas, by dowiedzieć się, dokąd czarownica Walla zabrała naszych przyjaciół, dokąd portal przeniesie nas tym razem. Udanego tygodnia, całości od <laughs> zespołu Star Stable. Dobra, no to najpierw pojedziemy do Pintabianków, może jakiegoś kupimy, zobaczymy. Choć właśnie bardzo chciałam kupić i są na farmie Złota Ostroga. Więc <laughs> nie ma tam podwózki, więc widzimy się, jak już tam dojadę. Okej, to już jesteśmy u Pintabianków.
Są tu. Jest bardzo dużo ludzi. Wejdziemy w jakiegoś pintabianka. Tu jest jakiś pintabianek. I no, pokażę wam wszystkie maści. Jedna maść, druga maść, no, trzecia maść. Nie, to jest czwarta maść. I piąta maść. 5 maści jest. Najbardziej mi się podoba albo ta, albo ta i chyba kupię tą, bo jest prześliczny. Więc nie, kosztuje 950 Starcoins. I analizujemy i kupujemy i widzimy się, jak już go będę kupywać. Ok, i kupujemy naszego konika. Jest młoda klacz, to jest młoda klacz i nazywa się Ametyst i kupujemy. No, ale się cieszę i zobaczymy, i nie zobaczymy animacji. W sumie mogę wam pokazać, ale nie wiem po co. Bo i tak jest to koń, który, o, gdzieś żółte mi się coś, o. <laughs> Dobra, i jesteśmy na naszej Ametyst. O. Pokażę, to jest ten, wiadomo, kus, galop, szybki galop, cwał, szybszy cwał, zatrzymanie, dębik, specjalna animacja i cofanie. I nie pokazuję wam tego zwykle, bo wierzcie. Okej, i teraz zapomniałam, co ma być, więc muszę sprawdzić. Okej, zapomniałam wam dograć skoku, więc macie swój skok i zapraszam na kolejną część filmu. No i są Morgany w Jodłowym Gaju. No, już tam pojadę. Niech wam będzie, pojadę tam. Niech wam będzie naprawdę na moim pięknym tym, a później pojedziemy na Rancho Starshine. A w sumie nie pojedziemy na Rancho Starshine, bo możemy tam być w sklepie globalnym. Dobra, widzimy się, jak już będą Morganów. Już jesteśmy u Morganów. Są tu. I pokażę wam wszystkie maści. Albo te nowe tylko, bo ja nie wiem, które są te nowe. Te dwa to są te nowe. No, te dwa są nowe. Ładne. Ta mi się podoba, ale nie chcę kupować Morgana na razie. Może kiedyś się skuszę na Morgana, ale na pewno nie dzisiaj.
Teraz Wam pokażę te nowe rzeczy. W sklepie globalnym takie cośki. O. A to ciekawe. A, dobra, już się załadowało. Mamy takie nowe ciuszki. Takie. No, i nie można na to, więc pokażę Wam tak. To. I to jest taki zestawik. Tego nie można. Taki zestawik. No. Taki żółty. Różowy. I niebieski. Nie, nie i niebieski, bo jeszcze będzie zielony. I to już koniec. Takie zestawiki. Nie wiem, który kupić. Z jednej strony nie wiem, które chcę. Ale chyba kupię niebieski, bo bardzo jest ładny, mimo iż różowy bardziej pasuje do dziewczyny, ale niebieski mi się mega podoba, więc kupujemy. Obraziłam się. Cały zestawik. Oprócz siodła. Chcę mieć niebieskiego siodła, rozumiecie? Gratulacje i mamy nasz piękny zestawik i no go weźmiemy. Cokolwiek się zgubił teraz. Nie wiem gdzie. Okay, i tak wygląda nasz konik. Ametyst piękna. I widzimy się zaraz w stajni, jak coś tam dobiorę do tego zestawiku. Więc no, widzimy się zaraz. Nasz outfit prezentuje się tak, taki ładny, wiosenny. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. No i jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się z Wami żegnam i pa!